Cześć! Opowiem wam o tylnej stronie miasta. Nie ciemnej, lecz jasnej dla mnie, ponieważ znajduje się tu mnóstwo wspaniałych miejsc. Spójrzcie sami, na przykład za bistro mamy wspaniały kosz, w którym przed chwilą zdobyłem tą pyszną, soczystą pomarańczkę. Przejdźmy dalej. Tu zazwyczaj nikt nie chodzi, więc mam duże pole do popisu. Teraz jesteśmy za paryską restauracją. I kolejna moja skrytka z zapasami. Oto ten piękny zielony kosz. Czuję, że tam jest jakaś super rybka. Pi, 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 pi. Przesuń się, mała myszko. Podzielę się z tobą, ale najpierw muszę dostać się tam do kosza. A teraz idziemy dalej. Jesteśmy za pizzerią i za klubem jazzowym. Tutaj mogę posłuchać pięknej muzyki i poobgryzać sobie niedojedzone pizze. Mówię wam, to naprawdę moje ulubione miejsce na wieczorne spacerki. No, to co? Podobało wam się? Napiszcie w komentarzach, czy też macie ulubione miejsce na wieczorne spacery w swoich miasteczkach. Pa!